W dzisiejszym odcinku zobaczycie nasz wyjazd bez planu, piękno zachodniopomorskich jezior oraz, co najważniejsze, brutalne ptaki drapieżne i ich ofiary. Cześć, z tej strony Roman i Adam z Almost Wild. Niedawno zdecydowaliśmy się pojechać na wyprawę bez większego planu i wypadło na jezioro Okunie koło Ińska. Po przyjeździe ochoczo ruszyliśmy na zwiad i po spotkaniu z przylatującym zimorodkiem obraliśmy go na cel naszych filmowych i fotograficznych podbojów. Nie nastawialiśmy się jak poprzednio na bogactwo zwierząt i ptactwa, ale nawet przy takim założeniu i tak natura postanowiła wystawić naszą cierpliwość na próbę. Jezioro okazało się mekką wędkarzy, ale nie przeszkodziło to nam w realizacji naszego założonego planu. Po krótkim spotkaniu z tym bezlitosnym drapieżnikiem, jakim niewątpliwie jest zimorodek, wbiliśmy dwa nowe patyki w dno jeziora i zostało nam cierpliwie czekać. Posileni zacnym posiłkiem i napojeni jeszcze zacniejszym trunkiem, nie mogliśmy się doczekać pierwszej zasiadki.
Tutaj słuchajcie, yy, masakra. Ostre, yy, nie promujemy, ale jak ktoś lubi ostre, to testa.
Jak ktoś lubi ostre, to papryka habanero, nie wiem co to jest za papryka, ale nigdy w życiu takiego czegoś ostrego nie jadłem. Dla prawdziwych e, koneserów.
No. Wędkarzy. <laughs>
<laughs> Wędkarzy. O, słuchajcie. Miejscówka to wygląda na świetne łowisko zimorodka, wiecie? Ustawiamy się. Kalibrujemy sprzęt. No.
Mm, rewelacja. Rewelacja, słuchajcie, no rewelacja. Po prostu. Ach. Ale obawiam. Au, jak tu wszystko kuje. Ale pięknie, słuchajcie. Żeby to tylko chciał przylecieć. Jest rewelacyjne tło. Jest, jest ta poświata od y, zbliżającego się ku zachodowi słońca nad jeziorem. Ta piękna pomarańczowa poświata tworzy takie niesamowite tło. Fajnie by było, jakby się poszczęściło i ta mała zaraza by przyleciała. Dobra. A jednak muszę coś ubrać, mimo że jest tak gorąco. Powiem wam, że perspektywa z takiego ground poda to jest, jest rewelacja. Rewelacja po prostu. Nie tylko zbliża nas do... Jesteśmy na tym samym poziomie wzroku co ptaki, ale także, można powiedzieć, podnosi nam całe tło. To znaczy tło, które normalnie byłoby, gdybyśmy z perspektywy stojącej filmowali, tło byłoby e, taflą wody, to teraz to tło automatycznie podnosimy i to jest właśnie ten moment, kiedy słońce zachodzi i rzuca takie piękne promienie na, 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 na właśnie na brzeg, na te, na te drzewa. Niesamowicie to wygląda, no świetnie. Bajkowo wręcz.
Siedzimy i czekamy na zimorodka. A w sumie czekam, bo Roman jest w innym miejscu, się rozłożył. Teraz nie mogę rozmawiać, żeby go nie spłoszyć, więc poopowiadamy o tym po zakończeniu łowów. Miejmy nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki.
Słuchajcie, był przed chwilą zimorodek, ale po prostu nie zdążyłem się ruszyć i posiedział z dwie sekundy i odleciał. Mam nadzieję, że wróci. Uff. Oj, oj, oj. Jest osiemnasta trzydzieści. Niesamowita cisza i spokój. Nic więcej się nie wydarzyło od ostatniego razu. Ale jest tak sielankowo. Boję się, że usnę zaraz tutaj. Czas kolacji, zimorodku. Gdzie jesteś? Kolacja czeka. Takie piękne łowisko. Naprawdę jest przepiękne.
Ciekawe, jak tam Adam sobie radzi. Może jemu się coś udało sfilmować.
Nic nie przylatuje. Nic nie przylatuje. Ale czekam.
Mam go. Był. Przyjechał. Przyleciał. A może przyjechał. Przyleciał. Usiadł na gałązce. I dosłownie udało mi się zrobić jedno zdjęcie. Jedno jedyne zdjęcie i przełączałem na tryb wideo i odleciał. Ale jedno zdjęcie jest. Może wróci. Ale poleciał w stronę Adama, więc może Adam go tam później namierzył. Zobaczymy. Ciekawi mnie, co mu się tam udało nagrać. No słuchajcie, kończy się światło na dzisiaj, słońce zaraz zachodzi i co już się zrobiło wysokie, ale tak przepłynęła, przepłynął mi tutaj przed chwilą bóbr albo nutria, przez jezioro przepłynęła. Nie wiem, co to za stworzenie było, ale nagrałem, zobaczycie. Tutaj koło mnie, zaraz trzy metry ode mnie, w wodzie pojawił się, myślę, że to był zaskroniec. Sami powiedzcie, co to było. Wydaje mi się, że zaskroniec. Wiewiórka była jakieś cztery metry ode mnie na drzewie. Nie, nie miałem szans, żeby ją sfotografować, żeby ją sfilmować. Po prostu podniosła raban i uciekła gdzieś tam w górę. I metr ode mnie, metr ode mnie usiadł tutaj wróbel na chwilę. <laughs> Jestem niewidoczny dla zwierząt. Rewelacja. No, no dobra, ja już tutaj powoli kończę zabawę na dzisiaj. Parę minut jeszcze posiedzę i się zwijam. Bardzo mnie ciekawi, co tam u Adama. Jakie tam sukcesy u niego, co mu się udało tam sfilmować. Ten zimorodek poleciał w jego stronę, więc może go trafił Adam. No, zobaczymy. No dobra, to na dzisiaj to by było chyba tyle już, nie?
Kończymy zabawę, trzeba się zbierać.
Piękny poranek. Tego poranka. Wstaliśmy przed chwilą. O, brzuch mi burczy. Jeść się chce, ale wpierw na łowy. <laughs> Wstaliśmy przed chwilą, rozeszliśmy się znowu w dwie strony. Ja jestem na, dalej na tym miejscu, gdzie są patyki wbite. No i jedynymi gośćmi na razie to była ważka. No dobra, czekamy. Roman na leżąco tam pewnie filmuje, więc może się kimnąć.
Witajcie. Następny dzień ma rano. Na stanowisku szósta godzina. Ja jestem tutaj, a Adam tam na tej drugiej plaży. Wszystko się budzi do życia. Nie, te poranki są zawsze najciekawsze, prawda? Najwięcej się dzieje. Sprzęt ustawiony. Głośno ta mapa jest, nie podoba mi się. Strasznie każdy ruch słychać jakby. Dobra, no to action. Czekamy.
Zimorodek jak Pershing przelatuje tam i z powrotem.
Tuż nad wodą. Słyszę jego pisk, ale patykiem nie jest zainteresowany. Z tym, że zobaczcie, nic dziwnego, bo tu wiatr mi wieje, wszystko mi leci na twarz, ta cała czatownia się rusza, więc yy, to chyba przestał, chyba przestał. To trzeba było inaczej zrobić, ale to już za późno. Jeszcze godzinkę posiedzę, brzuszek domaga się jedzenia. O, słuchaj. Ciekawe, co tam Roman sfilmował. Czy nie usnął na leżąco. No, pogadamy z nim. Zobaczymy, co będzie.
Słuchajcie, chyba mi się przytrafiło coś. Chyba najgorszy koszmar fotografa, który mi się miał, mógł przytrafić, to mi się właśnie przytrafił. No. Moja frustracja jest po prostu... Przyleciał zimorodek z rybką i w momencie jak zacząłem, chciałem zaraz zacząć robić zdjęcia, wcisnąłem migawkę, autofokus zaczął mi szukać do nieskończoności. Oczywiście co się stało dalej, to nie muszę chyba mówić, tak jak już go znalazłem, jak już znalazłem ostrość z powrotem na autofokusie, to zimorodka już nie było, nie? No nie wiem, po prostu. Ojej. Przełączyłem teraz na, na, na ręczną ostrość. Teraz będę... Wątpię, że drugi raz mi się zdarzy jeszcze taka okazja dzisiaj, ale po prostu no będę próbował. Oh. No. No dobra, jeszcze mamy z dwie godziny, dwie i pół godziny. Umówiliśmy się z Adamem do dziesiątej, że będziemy z siódma osiemnaście w tej chwili. Może coś się jeszcze wydarzy ciekawego. Ojejku, załamany jestem. Sfrustrowany. Autofokus.
Jedyna wada to to, że to miejsce jest w tej chwili w cieniu. Słońce świeci od drugiej strony i tak naprawdę powinienem filmować zimorodka jako sylwetkę. Też fajne artystyczne ujęcie, ale to nie do końca o to chodziło. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No, super. Naprawdę myślałem, że będzie znowu zasiadka nieudana, a tu taka niespodzianka.
Słuchajcie, udało się. Słuchajcie, zimorodek wrócił i cztery metry ode mnie złowił rybkę, ogłuszył ją i zjadł. I ja to wszystko sfilmowałem. Mam śniadanie zimorodka. I siedział później taki napuszony, a rybka była duża, nie była taka wcale malutka. Uff, dobrze, że przełączyłem na ten ręczny autofokus. Ojej. Mam to. Mam. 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 Jest. Słuchajcie, to jest jeden z tych momentów, na które czekamy tak naprawdę, prawda? Wszyscy. Te godziny wyczekiwania, te wyjeżdżone kilometry, wyczytane techniki, wyuczone, podglądane i później udaje nam się to.
Piękny poranek, nieprawdaż? Ciekawe, jak Adamowi się wiedzie. Adam siedzi na tej drugiej plaży, na której byliśmy wczoraj. Tam też udało się sfilmować zimorodka. Eee, może poleci tam. Świetnie. Rewelacja. Koniec zabawy na dzisiaj. Trzeba się zwijać. Powoli, ale to jest pięknie w tym miejscu, słuchajcie. Mm. Magicznie. Okej. Dobra. O, mój kręgosłup.
Ostatni dzień wyprawy, my już spakowani, namioty już w samochodzie. Ostatnia kawka się parzy przed podróżą.
Dokładnie.
Jak to się ładnie mówi, ktoś kiedyś fajnie śpiewał One more cup of coffee for the road.
Wynaleź, wynaleźliśmy taką, taki fajny zaparzacz, znaczy nie my, tylko odszukaliśmy naprawdę
A czy to przypadkiem twój tata nie przywiózł ze starego kraju?
starego kraju, nie wiem, czy z tego,
Bo nie wiem, czy wiecie, ale Adam ma włoskie korzenie. <laughs> A to chyba Włosi wymyślili, nie?
ale może przywiózł, może nie, no, ale może nie, tą, nie ten egzemplarz.
Jak mówisz, jak, jak mówisz, że ma z pięćdziesiąt lat, no to może ze starego kraju.
Możliwe, możliwe.
<laughs> Espresso, italiano. No dobra, słuchajcie, <clears throat> żarty na bok. I ja jestem szczęśliwy, Adam chyba też.
Ja jestem bardzo zadowolony. Może do szczęścia trochę brakowało, <laughs> ale to, to jak z mojej, przepraszam, tylko dwa słowa z mojej strony.
No, wy... ja
Ja w ogóle ptakami się nie interesowałem i
do dzisiaj.
do dzisiaj i to jest tak zwane szczęście początkującego, tak? Aczkolwiek nie powiem, kto wbijał patyki w odpowiednie miejsce. <laughs>
Tak, patyki zadziałały tym razem, słuchajcie, zadziałały, ale tamte ujęcia z tym zimorodkiem pięknie przy śniadaniu, bez zanęty, to było wszystko po prostu, wszystko spontan, to był czysty spontan, nie?
Tak, Roman nie czekał z rybką.
Nie, nie, nie. Starałem się już wykorzystując jak gdyby trochę tej wiedzy, której nabyłem ostatnio, przy, jak, jak pamiętacie, się umęczyłem z tym pierwszym zimorodkiem bardzo, ale trochę się tam naczytałem, trochę podpytałem, trochę podowiadywałem, oglądałem, no i tak starałem się wyczuć, gdybym ja był zimorodkiem, to gdzie bym sobie zrobił łowisko. I rzeczywiście, i to było trafione, nie? To było to jego łowisko. Jedno, jedno z, jedno z wielu prawdopodobnie, bo to jeziorko jest dosyć spore.
Okej, daj mi ten, daj mi.
No i wyszło jak wyszło, nie? E, więc ja jestem happy, very happy. Jeżeli chodzi o zimorodka, czuję się spełniony. <laughs> Dobra, teraz wody. E, teraz fajnie cieszę się, że Adam trochę załapał. E, zaraziłem go ptasiarstwem też. Myślę, że tak, nie? Bo były sukcesy, a potrzebne, żeby się czymś zarazić, to muszą być sukcesy, nie?
No, nie jest to łatwe. Zaraz zrobimy następną, na razie pogadamy. Nie jest to łatwe, bo wymaga to dług-, długiego czasu, gdzie nic się nie dzieje.
Cierpliwości przede wszystkim.
Tak naprawdę przyjechaliśmy tutaj bez planu. Yy, nie, nic nie planowaliśmy.
Tak, nic nie, nic nie, nic nie planowaliśmy. Wiedzieliśmy, że jest pięknie, bo jest.
Tak.
E, mieliśmy ochotę na trochę też relaksu takiego z, na łonie natury, i, a przy okazji liczyliśmy na może rykowisko, może coś z tego ptactwa, może coś z lokalnej tutaj fauny, e, flory.
No ale z rykowiskiem jest tak, że tutaj pięknie grały czy ryczały byki, ale tu są jeziora.
Pięknie ryczały byki.
Ten ryk się niesie kilometrami.
Tak.
Te byki mogły być pięć kilometrów stąd, więc
One mogły być, tak, one mogły być bardzo daleko, a poza tym zaczynały ryczeć, to pierwszy dzień to one zaczęły ryczeć w nocy tak naprawdę. Było tak gorąco, że dopiero w nocy zaczęły ryczeć. A no, i to noc, no to co, co my będziemy tutaj szukać po nieznanych lasach po nocy, prawda?
tak.
A drugi dzień to tam wieczorem, ale to też już późnym wieczorem, nie? Także to już dwudziesta pierwsza, nie? To już praktycznie ciemno było, nie? Więc, więc nie ma co się zapuszczać tutaj, bo przecież trzeba wrócić i odcinek złożyć ten, który oglądacie właśnie, nie?
Tak, tak.
<laughs> No.
Dokładnie.
Yy, tak, no więc to co, no wyprawa, piąteczka.
Jesteśmy zadowoleni.
<laughs> Udało się wszystko. Trafił się zimorodek akurat, no nie odmówiliśmy. <laughs> No to tak, tak, on akurat, to jezioro jest dosyć spore, jak mówiłem, nie? On był mniej więcej przez, przez środek tego jeziora przepływał. Jest jakiś zaskroniec chyba, tak mi się wydaje, że to zaskroniec tam, który płynął koło mnie. I, i co?
Czyli jak na wyprawę bez planu jest naprawdę dobrze.
Całkiem nieźle wyszło, tak, tak.
Tak, całkiem nie, nie, nieźle wyszło.
Nie ma się czego wstydzić tutaj, nie?
Dokładnie. I tak, jakbyśmy nic nie nagrali, też byśmy się nie wstydzili, bo czegoś tu się wstydzi.
No, tak. Teraz wracamy. Trzeba się skupić na naszym rykowisku, na naszych lokalnych bykach tutaj. Jak tam się w ogóle wszystko odbywa, to myślę, że przyszły tydzień będziemy obserwować.
Dobra.
Dzień dobry!
<laughs> Mhm.
Będziemy obserwować i... A ja jeszcze osobiście sobie tak, słuchajcie, wczoraj wieczorem zaczęły tutaj puchacze po prostu chyba ze trzy albo cztery tak nadawać w nocy. Chodziliśmy, próbowaliśmy jakiegoś zobaczyć, nie udało się, więc z latarkami, no, jak, jak tacy właśnie, nie?
Oczywiście z latarkami, nie? Nocnymi, ale
Ale ja sobie teraz postanowiłem, yy, jutro mam w ogóle spotkanie takie z, na temat sów, wykłady takie, jakby można powiedzieć, w naszym lokalnym centrum takim zwierzynieckim yy, i no chcę się przymierzyć do właśnie do puchacza, nie? Zobaczyć, jak tam się da go znaleźć i ten, zobaczymy.
no, oby, oby się udało. I, a ten, ten temat y, z tym centrum, co mówisz, i z tymi wykładami i później, to też jest fajny temat i może go pociągniemy, tak?
To na następny raz pociągniemy tak, coś, jak będzie troszeczkę wszystko się bardziej wykrystalizuje, to może pogadamy o tym dłużej, nie?
Tak, dokładnie.
Na razie nie chcemy tutaj zapeszać. Kawka w dłoń, zobaczcie w jakim ładnym kubeczku.
I oby następne wyprawy się udawały.
I co? Tak, trzymajcie się ciepło. Żegnamy się z wami. Adam, Almost Wild.
Roman na szlaku. <laughs> Na razie.
Cześć.